Podczas tego wydarzenia mamy ogromną różnorodność, mamy aż trzy kontynenty. Głównie skupiamy się tutaj na potrawach azjatyckich, tak można powiedzieć. Mamy Chiny, mamy Tajwan, mamy również Kazachstan, mamy Uzbekistan. Jeżeli chodzi o Europę, mamy Hiszpanię, jest także Turcja. No i wydarzenie, które przeszło nasze najśmielsze oczekiwania pod względem zainteresowania studentów. No i mamy również Czarny Ląd, mamy Kamerun, mamy Ganę. Bardzo się cieszymy, że studenci, którzy są regularnymi studentami na kierunkach anglojęzycznych na Uniwersytecie Opolskim, na, na Uniwersytecie Opolskim, także zaangażowali, zaangażowali się w tę inicjatywę i chcą dzielić się swoją kuchnią. Jeżeli chodzi o czas, w którym organizujemy to wydarzenie, jest to czas dobry, bo studenci mogą się spotkać również z przedstawicielami uczelni. Jest to czas świąteczny. Dla nas świąteczny, może dla innych krajów niekoniecznie. Nie wszyscy obchodzą główne swoje święta w okresie grudniowym. Natomiast wszyscy wiedzą, że jest to czas magiczny dla nas tutaj w Polsce i myślę, że tą swoją magią nas również obdarzą.